Jestem weterynarzem i w zeszłym miesiącu starszy pan przyniósł kota, który ewidentnie umierał. Kot miał dziewiętnaście lat, był niewidomy i przestał jeść. Delikatnie wytłumaczyłem, że najłaskawszą rzeczą będzie pozwolić mu odejść. Skinął głową z łzami spływającymi po twarzy i powiedział: wiem, potrzebuję tylko jeszcze dziesięciu minut. Zostawiłem ich samych w gabinecie. Przez drzwi słyszałem, jak rozmawia z kotem. Obiecałem Helenie, że będę się tobą opiekował. Obiecałem jej na łożu śmierci, że nigdy nie będziesz sam. Dotrzymałem obietnicy, prawda? Przez piętnaście lat dotrzymałem jej obietnicy. Kiedy wróciłem, był gotowy. Przygotowując zastrzyk, przytulił kota i wyszeptał: powiedz Helen, że dotrzymałem słowa. Powiedz jej, że ją kochałem. Powiedz jej, że przepraszam, że tak długo mi to zajęło. Kot odszedł spokojnie w jego ramionach. Gdy wychodził, zapytałem, kim była Helena. Wytłumaczył, że to była jego żona. Zmarła na raka piętnaście lat temu, a ten kot należał do niej. W ostatnich dniach życia Helena kazała mu obiecać, że będzie się opiekował kotem przez całe jego życie. Czekał te wszystkie lata. Nie mógł pozwolić sobie odejść, dopóki kot nie odszedł, bo złożył obietnicę. Teraz ja też mogę odejść, powiedział ze smutnym uśmiechem. Teraz mogę ją znów zobaczyć i powiedzieć, że dotrzymałem słowa. Zmarł sześć tygodni później. Na jego pogrzebie dowiedziałem się, że przez trzy lata walczył z własnym rakiem, ale odmawiał leczenia, które sprawiłoby, że byłby zbyt słaby, żeby opiekować się kotem.